Siemanko, z tej strony Ramiro Kwiatkowski, a dzisiaj będę testował tym razem o, napój ekipy, ale o smaku
Nie chcę zagospodarować dla mnie.
cytrynowym, więc
Twoje łóżko, ale też możesz tu kolegów przyjąć na przykład.
zostawcie subskrypcję i łapeczkę do góry.
No. Szafeczka nocna, możesz sobie lampkę masz, możesz poczytać.
No.
To jest wspaniałe.
Inspirowany lodami ekipy. Edycja limitowana.
Zadowolony? Trzeba sprawić, żeby zadowolone było twoje rodzeństwo, co?
Dobra. No.
Ojejku.
Ale dym leci.
Ale świetny. Bardzo ładnie.
Twój pierwszy w życiu własny pokój?
Tak, mój pierwszy. Piękne łóżko z pięknymi poduszkami i lampkami wokół.
Uuu, kwaśny.
I mam szafę, w której jest takie lusterko.
Lustro do makijażu.
I mam półki na ubrania.
Zobacz, ile tu się dziewczyn zmieści, żeby poplotkować. I zamykacie drzwi i chłopaki nie wchodzą.
Tak, w końcu mam takie miejsce, w którym mogę się odizolować i pouczyć.
No tak.
Chciałam taki mieć, no i marzenia się spełniły.
Pięć. Nie.
I kto nie ma jeszcze swojego miejsca?
Michał.
Idziemy zobaczyć?
Tak.
No to chodź.
Siedem na dziesięć.
Michał pierwszy.
O, kwaśny.
No jak?
Pięknie tutaj.
Mam to wyz- wyzerować?
Jak wszedłem po tej tablicy do góry, to ujrzałem swoje królestwo.
Michał, jak tam na górze?
Wow. Pięknie.
Co tam masz?
Ta szafka, taki safe taki jakby.
A łóżko?
Bardzo wygodne. Fajnie ma. Ma tam kwiatki, no i ma też na dachu.
Nie dam rady.
Ten pokój był takim małym pokojem.
O, nie da rady się to wyzerować.
Zmienił się na luźne miejsce dla mnie.
A takie jak może ją dla dzieci.
Mamy jeszcze dla Was coś specjalnego, rodzinny zestaw dla wszystkich domowników, tablet z internetem L T E i te tablety są dla wszystkich młodych ludzi, proszę bardzo.
Daję tym
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
napojom siedem
Dziękuję.
Proszę bardzo.
na dziesięć.
Mamy także telewizor z telewizją satelitarną, ale jest też smartfon z S M S-ami, M M S-ami, nie żadnymi rozmowami, ale także z internetem.
Jestem fanem, jestem fanem truskawkowych napojów ekipy. Tak samo yy, lodami.
To proponuję, żeby tablet został.
No.
Tak jest? Życzę Wam dużo szczęścia w tym nowym domu.
I zostawcie subskrypcję i łapeczkę do góry.
Pomyślcie, że to niech szczęście wychodzi na ten deszcz, na ten wiatr, bo w tym domku jest tak ciepło, Przytulnie i cudownie. O,
Słyszałem od mojego kolegi, że niby będą napoje yy,
Moja najstarsza.
Ty to wasza babcia kochana?
ekipy w wersji X L. Coś mi tak mówił taki mój kolega. Ale też może przetestuję nowe krówki. Ekipy po, podobno mają być. To przetestuję, jak dostanę.
Chciałbym podziękować całej ekipie,
Tu jest taka pucha. Są jeszcze inne puchy w wersji świątecznej.
dom.
Tu były na moim
<coughs> Kwaśne. Jest bardzo kwaśne i bardzo gazowane. Wolę truskawkowe.
Wracać do następnego kolorowego, pięknego domu.
Zostawcie suba i lajka.
Ciężko jest opisać, nie? Gdzie nie szkodzi.